Dzień dobry, witam serdecznie w nowym odcinku Full Focus. Ja jestem Tomasz Gimper Działowy i zapraszam serdecznie do sezonu trzeciego. Zaczynajmy. Dobra. <laughs> Dobra, to już było okej, okej. Dobra, próbuję co mogę, okej. Jak coś, to y, cosplay jest zrobiony, ponieważ grałam z Gimperem w quizowanie. Filmik jest u niego na w, w Quiz House, u niego na kanale i u mnie na kanale, więc możecie obejrzeć. Tak czy siak przegrałam jedną przegraną, dwa razy przegrałam, bo czemu nie, Karolina, brawo. Jedną przegraną było wrzucenie stóp na Insta, co już cały internet chyba o tym wie i skomentował. A drugą przegraną, bo właśnie cosplay Gimpera, czy to taki budżetowy trochę cosplay, bo jak wiecie, wszystkie sklepy są zamknięte, bo korona i tak dalej. No więc mam pożyczoną y, tą marynarkę od Walka, mam jakąś tam starą bluzkę białą, która po prostu jest, nie? I wybrałam to zdjęcie, bo ogólnie ja Gimpera znam takiego starego, starego, więc takiego już tak, z tych czasów, jak jeszcze za, zaczynał. Albo teraz najbardziej właśnie, wiesz, jakby u, najwięcej o nim słyszałam, jakby ogolił się na łyso, nie? I jakby najbardziej takie ikoniczne zdjęcie, taki ikoniczny jego wygląd, to pamiętałam z tego, z tego zdjęcia, że jakby, że to niedawno wrzucił na Instagram, ale właśnie ten ten image Gimpera mi się najbardziej jakby z nim kojarzy, jakby najbardziej mi się wrył w banie, więc pomyślałam, że to skosplayuję i myślałam, dobra, łysa glasa, okularki, cyk, cyk, cosplay jest. I się okazuje, że łysa głowa to jest najgorsze, co można mieć scosplayować, tragedia to jest, wiecie? Ja ogólnie wrzuciłam zdjęcie na Instagram. <laughs> Robiłam to zdjęcie chyba o trzynastej i myślałam, dobra, już jestem w tym cosplayu, to sobie już posiedzę, jakby co za różnica, nie? A się okazuje, że ten, że tak bardzo, że jakby mam dwie takie opaski jakby uciskowe na moje włosy, że po prostu ta peruka gdzieś tam wyglądała i na to właśnie tą gumową tą opaskę, wiesz, to, tą całą gumę, nie? I to tak mi ścisnęło mózg, że po prostu już tego musiałam wziąć tabletkę y, przeciwbólową i nie pomogło, więc po prostu ściągnęłam i teraz szybko zakładałam przed streamem, nie?
Dzień dobry, moi drodzy, ja
Dzień dobry, moi drodzy.
nazywam się Tomasz Działowy i witam was. Dzień dobry, moi drodzy, ja
Dzień dobry, moi drodzy, ja...
Dzień dobry, moi drodzy, ja nazywam się Tomasz Działowy i witam was bardzo.
Dzień dobry, moi drodzy, ja nazywam się Tomasz Działowy. To w miarę? Ja nie wiem. Klub Sympatyków Łysego? Nie wiem, czat próbuję jak mogę, ale naprawdę z moim głosem jest trudno skosplayować taki męski. Co ty robisz? No staram się. Później jak mówi, ruszę ustami. Dobra, będzie najłatwiej. Dobra, ale to, to musimy tak, tak totalnie na hardzie zrobić to.
Dzień dobry, moi drodzy, ja nazywam się Tomasz Działowy i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
<laughs> To nie, nie umiem nawet podkładać tego głosu. <laughs> Ciężko będzie dorównać Gimperowi dykcji. Tak, ja w ogóle, ja mam okropną ogólnie dykcję, jak wiesz, ja jestem znana z tego, że ja rzucam spele na, na streamie, nie? A, że Gimper nadal ma mi... Aha, bo mi tego, bo Gimper chce mieć dwa miliony, okej, dobra, rozumiem, okej, kumam, kumam. A bo, aha, bo im się wszystkim zmie... Dobra, no ja nie jestem na YouTubie, się nie znam kompletnie. Ja tyle się znam na YouTubie, że no wiem, co to jest Gimper, nie wiem, co to jest widmo. <laughs> O, i wiem, kto to jest Dramcia. Yy, no jakby i co ja oglądam sobie mniej więcej i tego, i full focus na streamach, więc jakby to jest mój poziom czatego, mój poziom, mój poziom YouTubeowania. Oj, dowiadując się, że chce że jego córka ogląda anime, zaraz wrócę, heh. <laughs> Ej, czat, ej, ale proszę nie szkalować anime, ja dziś oglądałam właśnie Shingeki no Kyojin, Attack on Titans tak zwane. Także no, czat, no... Proszę tutaj naprawdę docenić wartość anime, także tutaj jest przykro mi, bo to rani moje serduszko, ja bardzo lubię anime, tak? Ojciec jest pokojówki, rodzina zarania pokojówkę, pokojówka ojciec po tygodniu. <laughs> No to są te memy z psem! Z pieskiem to dużo lepsze, jakby, chociaż taką pokojówką nikt by nie pogardził, nie jakby. Ty, a jakby zrobić czat cosplay Gimpera w stroju pokojówki? No Gimpera już mam, nie? <laughs> Czyli nadal patrzę na moją głowę, jak to, jak to wygląda, jakbym miała jakiś, jakbym miała wodogłowie jakieś dosłownie, nie? Ja pierdzielę. A nie, zrobi, ja nie zrobiłam początku. Jak, czekajcie, czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz, YouTube.
Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku Overwatcha. Co ty, gnoju, robisz tutaj z tym telefonem w łapie albo przy komputerze? Matce pom...
Co jest, kurczę? <laughs> Dobra, czekajcie, spróbujmy to zrobić, okej? Spróbujmy to zrobić, spróbujmy to zrobić.
Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku Overwatcha. Co ty, gnoju, robisz tutaj z tym
Mam nadzieję, że wyszło i nie mam pojęcia, jak to wygląda. Ja się patrzę w kamerkę i nie mam pojęcia, jak to wygląda. Nie, to mam nadzieję, że będzie okej, dobra. <laughs> E, uznajmy, że Overwatch jakby też nie chcę tutaj podrabiać oczywiście, bo to nie moja grupka, to trochę mi głupio, nie? Także to był taki, taki sample trochę, okej? Taka, taka próbka, e, co mogłoby z tego być i tyle, okej? O ja, o jestem! <laughs> O to ja. <laughs> X D. <laughs> Robię co mogę, okej? Robię co mogę.
Cześć Bartek.
E, weekend...
Widzę, że nareszcie się przestałeś kryć i zdjąłeś perukę.
<laughs> Ta, bo mój, bo mój brat, śmiał się z mojego brata, że jest zakolakiem. Ale nie, to Bartek ma po prostu wysoką linię włosów, okej? Chciałabym tutaj zdementować plotki, mój brat nie jest, nie ma zakoli, zak, zakul, zakoli, zakol... Nie, nie ma ronda. Yy, ani nie jest łysy, okej? Gram cały czas na zablokowanej kamerze. O, dobra, czat. Kto gra na zablokowanej kamerze? Ja, ja, ja. Czat, każdy, kto napisał ja, powinien sobie taką, wiecie, taką, taką mukę walnąć, nie? Jakby coś, bo okropnie, jakby... U... To wiecie, wiecie, kim jesteście? Każdy, kto napisał, że gra z zablokowaną kamerką, taki wasz wygląd, wiecie? Taki wasz wygląd. Czekajcie. Taki. To. To jesteś, to jesteś... To. To jesteście wy, okej? To, czat, nie gra się z zablokowaną kamerką, okej? Ja mojego kontentu nawet nie widzę. Czy ja mogę robić tak? Mogę, bo to jest zablokowana kamerka nadal, nie? Dobra, okej. Okay. Jezu! Piesek! Ale czemu mi tak robisz?
Teddy! Ale się przestraszyłam, no. <laughs> Bo ja mam dwadzieścia H P i się przestraszyłam, no. Teddy! Nie rób mi tak! No dzisiaj cały dzień z zablokowaną kamerką, rozumiem, tak? Ale super placementy będą, dzięki widzowie. Koks jesteście, wiecie? Ja pierdziu. Wy specjalnie czekaliście, zbieraliście te punkty, bo nie wiem, chyba miesiąc? Żeby mi na placementy odpalić tego grę z kamerką? Nie macie serca, wiecie? <laughs> Jeszcze tego, jeszcze mi głowa boli tego czepku. Nie, czy my chcemy. Może trzy pójdę. Nie widzę tam jeszcze, że tak na ślepo idę trochę. O nie, kurczę, znowu się pomyliłam. Fuck, fuck, pomóż mi, pomóż. Nie, nie!
Dobry.
O nie, nie mogłem, jak że przy ścianie byłam, nie dało się. No trudno, czad, no trudno, ale dobra, jakby dobra, jeden dead, spoko. No ogólnie sympatycznie jest. Ja, o, a, okej. Nie, no to chociaż to skończmy, proszę, to skończmy, czat. Statystyki nie grają. Lecisz, do, jest git, jest okej. Jest ranga szachy na D C? Nie, nie, w sumie nie. <laughs> Tył choinki, przód choinki. Ej, ej, ale no bez przesady, żeby mnie z tyłu stawiać. Dobra, to lajka. Wszystko ze mną zlajkuję. Powiedz, jesteś cosplayerką. <laughs> Ale czad, szanuję. Szybka reakcja, akcja, reakcja. A, o, mm, ała sobie. Mm. Widzicie? <laughs> To jest zaczerwieniona czat skóra od tego. Widzicie? Widzicie, jaka jest różnica? Widzicie? Jak to ściska mocno. Ała! Nie, jeszcze wytrzymię jeszcze jedno, wytrzymię. O, o, moja główka. O, moja główka. O Jezu, jak, o Jezu, jak. Dobra, czekajcie. O, o Jezu, jak miłe uczucie. Dobra, tak, tak naprawdę to byłam cały czas ja, nieuczesana. Co? Jak was porobiłam? Co? No, także tak. <laughs> Ale mnie bania boli. O Jezu, czad, dobra. Oj, jak nade mnie uczesaną. <laughs> Haha, stuleja! Ja się sobie podobam. Uważam, że jestem przeciętnie ładna. Taka, że wiecie, taka, że byś nie wygonił, że tak powiem. <laughs> I mi tyle wystarczy, okej? Nadrabiam charakterem, prawda? No i umiejętnościami w League of Legends. <laughs> Co tu się stało? <laughs> Ja pierdzielę. Zyn coś. Dobra. Mam zrobić? Dobra. Ogólnie u mnie na kanale jest nagroda fryzjer, czyli możecie za chyba trzydzieści tysięcy punktów, które zbiera, punkty, które zbieracie za e, właśnie oglądanie streama, możecie wydać właśnie na fryzjera, czyli możecie na uczesanie, mogę zrobić, zrobić warkoczyki, kucyki, jakiś kok i tak dalej. E, no i teraz zostało zażyczone to, jakby. No cóż, no zróbmy to, zróbmy to, tam powiedziało się A, trzeba powiedzieć B. Ja pier... Nie wiem, czy to close enough? Niemiecki. A, okej, niemiecki, dobra, to dobra, okej, Jezu, ja, ja niemiecki miałam w ostatnim razu chyba w liceum, Jezu, jak liceum było dawno temu, ile? Z pięć lat temu? Sprawdzian nie będzie trudny sprawdzian, do której <laughs> fotografii jest Gimper. Ej, no, nie, czat, no, myślę, że wyszło okej, jakby <laughs> teraz najbardziej sobie rozwala, to jest ten taki... <laughs> Ten taki, wiecie, taki ogonek jakby na czubku głowy, nie? To wygląda źle, czat, to wygląda źle. <laughs> Chociaż nie wiedziałam, że to jest ogólnie aż tyle memów. Ja pierdzie, jak to długo... Kurczę, no co, co chwila coś nowego jest, wytyfy. Usuwał słabsze memy niestety. Ze mną były słabsze memy, przecież to kurczę, mogła wczoraj to robić. Nie wiedziałam, że będzie aż tyle tych memów nagle. Mogę odgapić pracę, ja tak, ale coś pozmieniam. Moja praca, praca kraju. <laughs> Dara, git. O nie! Czy, czy... Ej, nie, no ja, to się polecam zamienić miejscami, okej? To się zamienić miejscami. No co jest, czat, co to ma być?